Cześć, dzień dobry, halo, halo, dzień dobry, dzień, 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 dzień. Cześć, cześć, witajcie na moim kanale, to jest MEFIland, ja jestem Mefi, to jest mój land, a dzisiaj...
Powiedz mi, jak ty mnie widzisz.
Powiem ci, bardziej jako kobietę.
No może kobietą nie będę, bo
Hej, pamiętacie o subie? Zostawcie suba, no. Dzisiaj mój ulubiony, prawie ulubiony program, bo wiadomo, ulubione są rozmowy w toku, umówmy się, no. Ale wyjadacze, wyjadacze podrywu, nie dość, że uczą podrywu, to jeszcze na ogół rzeczywiście pomagają tym osobom, które tam w tym programie występują, a co i my się nauczymy przy okazji, no to nasze. Ja trochę dozuję ten program, bo on już się kończy, słuchajcie, tam jeden odcinek został czy dwa, a dzisiejszy odcinek, słuchajcie, jest wyjątkowy, bo poprzednie odcinki, wszystkie w zasadzie, bazowały na relacjach damsko-męskich, a dzisiaj będzie odcinek z perspektywy relacji męsko-męskich. Zaskoczyło mnie to, że taki odcinek również się pojawił, ale to jest oczywiście super. Fajnie by było, żeby był też odcinek z perspektywy relacji damsko-damskich, ale takiego chyba nie ma. Droga telewizja TVN, dlaczego wyjadacze nie są kontynuowani? To jest taki fajny program. No nic, będę sobie mogła chociaż zrobić rewatcha z nostalgią, prawda? No to poznajmy może naszego dzisiejszego, uroczego bohatera, co to chciałby się udoskonalić w sztuce podrywu.
Ostatni raz byłem na randce z 3-4 lata temu. Kiedyś zagadywałem, teraz już nie zagaduję zazwyczaj. Czasami następuje wymiana numeru telefonu, czasami nie. Było też takie kłamanie, że tam mieszka na przykład u koleżanki, dlatego nie może mnie do siebie zaprosić i ten. No, a co się okazało, to w ogóle. Dla mnie to było coś poważnego, a dla tej osoby to po prostu na dwa fronty sobie grała. Chciałbym być taki bardziej stanowczy, bo jestem kochliwy, szybko się zakochuję, czasami nawet za szybko. No, klasa. Super.
No i w tym akwariowym anturażu czekamy na naszego dzisiejszego mentora, który zna swoją wartość.
lubię błyszczeć, lubię błyskotki, lubię dbać o siebie. <laughs> Jestem diwą, oczywiście, że jestem. Jestem takim bardziej femininnym typem, bo tak naprawdę normalny facet by się nie taki kostium, no nie oszukujmy się. Mężczyzna jest tak naprawdę myśliwym i on powinien z tą inicjatywą wyjść, ale ja powinien też tak to sprowokować, żeby on z tą inicjatywą wyszedł. Nie bójmy się mówić o tym, czego tak naprawdę chcemy, bo jeżeli powiesz, to będziesz wtedy tak miał, jak chcesz.
Albo się dowiesz, że nie dostaniesz tego, co chcesz i wtedy możesz sobie pójść, prawda, dalej. Ta rada brzmi tak na pozór trochę sztampowo, na zasadzie, no nie bój się mówić, czego chcesz, prawda? Każdy to niby wie, ale nie każdy to rozumie i stosuje, zwłaszcza jeśli w grę wchodzi związek. Uczucia, emocje, wtedy mamy tendencję czasem do przytłumiania swoich jakichś potrzeb czy pragnień, w lęku przed odrzuceniem, prawda? I wtedy żyjemy w takim półszczęśliwym statusie quo.
Bezpiecznie, ale czy najlepiej jak się da? Chyba nie. No i zapominamy, że możemy zrewidować to, czego chcemy i zawsze powiedzieć to na głos. Dla siebie. Do tej drugiej osoby też. No, ale gorzej, jak już się powie i ta druga osoba nas usłyszy i mówi, że git, ale nic się nie zmienia.
Ostatni raz na randce jakieś 4-5 lat temu.
Bo sobie żartujesz teraz.
Takiej prawdziwej. To było na żwirowni, nie? Nie wiem, lubisz pływać?
<laughs> Brakuje ci tematów na pierwszej randce?
Czasami tak.
No jak ostatnio był na randce lata temu, to co się dziwić, że nie ma chłopak praktyki, no. A o czym najlepiej rozmawiać na pierwszej randce? Jakbym miała stworzyć taką pomocniczą listę tematów, hipotetycznie oczywiście, to byłoby to... Czy masz pieska? <laughs> Nie no serio, mnie to interesuje. Jak ma na imię twój piesek? Jaki jest twój piesek? Opowiedz mi o swoim piesku. Oczywiście te wszystkie wariacje to jeśli przy pierwszym pytaniu byłaby odpowiedź tak, oczywiście, no. No to by załatwiało sprawę, że tak powiem, bo pieski są takim tematem, że ja bym mogła gadać całą noc. Ale mogą być też na przykład kotki, kurki, kuski, gąski. Też spoko. A jak zwierzęta nie, no to w sumie nie wiem, może traumy z dzieciństwa. To zawsze dobrze żre.
Powiedz mi, jak ty mnie widzisz.
Powiem ci, bardziej jako kobietę.
No może kobietą nie będę, bo ja nie chcę być kobietą. Chodzi może o taki bardziej typ femininy.
Jesteś feministą?
Przyszedł obok ciebie twój Bóg po prostu. I chciałbyś go zaprosić na randkę, nie masz portfela, co robisz?
Umawiamy się na inny termin.
Umawiasz się na inny termin?
No.
No to jesteś w czarnej dupie. Mogę tutaj windę zbudować trochę wysoko.
Nie marudź, tylko rób kroki.
Okay. Dla mnie to wygląda ten pokój jak taki pokój dla kotów.
No dokładnie, a ludzie tam tylko sobie, prawda, skromnie pomieszkują. Podobno opiekunowie kotów to wiedzą, że dom należy do kota, a ludzie tam tylko po prostu mogą być. Z łaski. Mogą se sprzątać, mogą se opłacać, ale dom należy do kota. A jak się nie podoba, to nara.
To jest garsonka? Nie, co to jest? Firana. No ja bym takiego pokoju nie zaprosił, raczej mojej randki. O, tu się robi ciekawie.
Łukasz szuka stylu, ale szafa broni swych tajemnic.
O co tu chodzi? No, dresiarz, dobra. O! No proszę bardzo, a czego tego nie ubrał na randkę? Przecież to wygląda fajnie. Proszę bardzo, piękna kurtka skórzana.
Czyli chyba mamy potencjał na eleganta, prawda? No to dobrze wiedzieć. To ważny krok, bo niestety najpierw oczy jedzą, potem dopiero dusza, czy tam umysł.
Wyjadacz ma utrwalone własne kanony piękna.
Sprzątnijmy jeszcze te ciuchy.
Nie, mój drogi, te ciuchy specjalnie czekają teraz na ciebie. To jest twoje, z czym masz problem?
No, bo takie coś założyć to...
To co? Widziałeś, jak faceci chodzą ubrani w wielkich miastach? Nie podobają się ci faceci? Nie są dla ciebie oni eleganccy?
Siara, nie? <laughs> Żebym wolał gumowce założyć.
Serio? A to nie jest tak, że każdy lubi się czasem odwalić? To w sumie po co mu takie outfity w szafie? Rzeczywiście, no po co? Chociaż powiem wam z mojego doświadczenia, że jak człowiek się już przyzwyczai do swobody, jaką dają dresy i bluzy, to potem bardzo trudno, bardzo, bardzo trudno jest wejść w dżinsy, czy jakiekolwiek inne mniej komfortowe spodnie. Wszystko jakoś gniecie, wszystko jest nie tak. Dresik jest spoko. No.
On potrzebuje tak naprawdę takiego dobrego kopniaka w dupę.
No, wiadomo, generalnie każdy ma swój gust i guściki.
Dobra, chodźmy się zbadać na prawdomówność. Może w tym odcinku będzie to miało jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Kiedykolwiek zrobił pan coś, co mogło kogoś zranić?
Fizycznie na pewno nie, chociaż psychicznie na pewno tak. Moich rodziców generalnie, nie?
Ale ty nie zraniłeś nikogo psychicznie.
Matka to tego nie zrozumie.
Poszło, widać, no.
To ja myślałam, że on komuś serce złamał, albo że był jakiś taki chorobliwie zazdrosny. A tutaj chyba chodzi o to, że rodzice go jakoś tak nie za bardzo akceptują i on za to wini siebie. Niesłusznie oczywiście, no przykro mi, bardzo mi przykro, ale mam nadzieję, że może w toku tego programu coś się rzeczywiście odwróci.
Taki się urodziłeś, taki jesteś. Nie obwiniaj się o to.
Nie byłem od tych 5 lat na żadnej randce właśnie przez to, że czuję, że nie spełniłem ich oczekiwań.
No mega przykre, straszne to jest, z jakimi dodatkowymi trudnościami w życiu muszą się mierzyć osoby tylko i aż dlatego, że mają inną orientację. To jest po prostu niedorzeczne, bierze się z braku wiedzy, z braku zrozumienia, jak to w ogóle działa, z pobudek religijnych niestety też, że jakieś kampanie społeczne by pomogły, nie wiem. Ale życzyłabym sobie, żeby po prostu nie było takich problemów. Jakby samo życie i ogólnie sprawy emocjonalno-uczuciowe nie stanowiły same z siebie dużej zagwozdki, prawda? Bardzo często. One są mega skomplikowane same z siebie. A tutaj jeszcze taka, wiecie, bariera z tyłu głowy, że kurczę, a może coś jednak ze mną jest nie tak? Może to moja wina. Dużo siły i wytrwałości, naprawdę.
Pokażę ci kawałek swojego świata. Nauczę cię robić kebaba. Z taką męską ręką. Tak 110-120 gram.
No ja se poradzę.
Może być pomiędzy. I teraz, mój drogi, kręcimy tego bydlaka. No.
Przepraszam bardzo, czy ten kebab jest na mięsie kraftowym, czy na tak zwanej kuli mocy? Czy ten lawasz to jest, przepraszam bardzo, samopieczony, czy może z jakiejś biednej hurtowni? Ja się, słuchajcie, znam na kebabach. Chociaż ostatni jaki jadłam, to było w 2022 roku i on był z falafelem raczej. Ale oglądam se Książula do obiadku i co się nauczę, to moje, nie? O teorii kebabów.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak możemy panu pomóc?
A nie wiem, nie wiem, szukam kogoś do pomalowania chałupy. To może chłopaki pomożecie, nie? A, okej, to kebab. To kebab mi pomoże.
Mnie boli, że tak jest, bo ani żeśmy nikogo nie zabili, ani żeśmy nikomu krzywdy nie zrobili, że człowiek musi się z tego tłumaczyć, bać, żyć w strachu. Mów, mów, co czujesz, mów, bo chcę też to słyszeć, żebyś wyrzucał z siebie tę energię. Co? Co czujesz?
Wiesz, strach.
Dlaczego? O, chodź, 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 chodź. Chciałbym, żebyś po prostu zadzwonił do twojej mamy i porozmawiał z nią i powiedział prosto z mostu, jasno i wyraźnie.
No a nuż, słuchajcie, się okaże, że my tutaj nie daliśmy mamie zaufania, a ona może zareaguje całkiem normalnie. Może nie zareaguje aż tak źle, a może wcale nie zareaguje źle, no kto wie. Trzeba sprawdzić. Może wiecie, też miała przez lata czas, żeby pomyśleć, to przetrawić. Wydaje mi się, że rodzice mogą, a raczej powinni wiedzieć takie rzeczy, jak wiecie, obserwują swoje dzieci od dziecka. Może nawet nie na takim świadomym poziomie, ale takim podświadomym, że coś zawsze z tyłu głowy jest, że aha, no dobra, to się składa. To się składa, że moje dziecko ma tak albo inaczej. Chodzi mi o to, że wiecie, może to nie będzie aż taki szok.
Co powiedziała?
Czy nie zareagowała jakoś tam, że jestem nienormalny, czy coś, czy ten?
No widzisz. Może czekała, ale może na to czekała.
Ale
Może też parę rzeczy nie rozumie. Może też musisz jej wyjaśnić. Ona może go oczekuje od ciebie.
Strasznie to prywatne. Chciałabym wierzyć, że ten występ w telewizji był potrzebny, bo bez tego nasz bohater by się nie przemógł i że to ostatecznie było na plus i że się cieszy z tej przygody. No ale bez dwóch zdań, straszna prywata taka rozmowa. Ciężko się tego słucha. Ja ją wycięłam, bo przyznam wam, kurczę, sama miałam łzy w oczach. Jak coś to wiecie, plajerek. No ale no wiadomo, programy w telewizji lubią prywaty, lubią łzy, lubią emocje, lubią nawet, nie wiem, agresywność. Wszystko, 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 co wiecie, dobrze się ogląda, dobrze się klika i tak dalej. Mam tylko nadzieję, że rzeczywiście ten program pomoże i bilans będzie dodatny. Dodatni. Dodatny. No ale dobra, kończymy z tymi emocjami w takim wydaniu i idziemy na zabawę.
Marcin, by celebrować wieczór, zaprosił też przyjaciółki.
Gdzie siadamy?
Nasz stolik jest tam.
Duet egzotyczny w natarciu.
Żaróweczki.
Kręć kulę!
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
A, oni są na karaoke! Uwielbiam karaoke! Zazdro 600! Też bym chciała.
Z największych miast w Polsce, takich miast, do których chciałbyś wyjechać. Na każdej karteczce jedną. Czyli mamy Szczecin, mamy Gdańsk, mamy Bydgoszcz, mamy Poznań, mamy Wrocław.
Czuję.
Tak?
Gdańsk czuję to bryzę morską.
To możesz rozwinąć w końcu skrzydła. Tak jak chcesz. Twoje życie w końcu tak jak ty chcesz.
W sensie, że ma się tam przeprowadzić, czy oni tam pojadą w ramach programu, czy co?
Pora na wprawki.
A dzisiaj wyrywasz facetów?
Przez portal, czy...
No przez portal. Ogarnij się, k***a. Raz, dwa, trzy. Pokaż mi konkretnie, z kim byś ty chciał się umówić.
Dobra.
Ciężko flirtować samemu ze sobą.
Ten jest fajny.
Dobra, no i piszesz. Jak zaczynasz konwersację z nim?
O ile w ogóle.
Nie lubię zagadywać pierwszy.
Kurwa.
Hej, kogo szukasz?
Łatwo zrobić fatalny krok.
Kurczę, niby śmieszne, ale zadajmy sobie to pytanie. Jak optymalnie zacząć rozmowę na aplikacji randkowej? Samo hejka to chyba będzie za mało, nie? Może w stylu lat 2000 cześć, poklikasz? <laughs> Odpowiedzielibyście na wiadomość cześć, poklikasz? Ja bym chyba odpowiedziała, jest tak głupia, że musiałabym odpowiedzieć. Czy lubisz pieski? No to jest ultimatywny dzień dobry, ale to nikt by mi chyba nie odpisał na taką wiadomość.
I przedstawię się. Miło mi Marcin jestem.
Póki co saper żyje.
Napiszę mu, czemu nie odpisuję. Muszę pomyśleć, dobra?
No pomyśl, pomyśl, bo ponaglanie w takim stylu ej, czemu nie odpisujesz jest creepy. Zwłaszcza jak nawet nie minęło 5 minut.
Ja ogólnie słaby w pisaniu jestem, więc się nie przeraź. Ale dużo lepszy w gadce.
No ale to... Co teraz to oznacza? Myśl trochę, jak czytasz te wiadomości. Myśl, rusz łbem. Teraz się zachęca do tego, żebyś ty wyszedł z tą inicjatywą.
Tak, żebym...
Widzisz, i zaczynasz powoli rozumieć.
Dokładnie. Odpisał. Okej, do później. Ciekawe, czy przyjdzie.
Randka umówiona.
Nice, gładko poszło.
Zapraszam, usiądziemy sobie. Proszę usiąść. Nie wiem, napiłbyś się czegoś?
No.
Tylko musielibyśmy... Musiałbym barmankę znaleźć. Przeczytałem, że lubisz śpiewać. No, tak samo jak ja, bo no.
Lubię.
Nie wiem, jakbyś miał ochotę kiedyś, możemy się przejść na karaoke.
Przepraszam cię, ale muszę już iść. Czegoś innego szukamy w życiu.
Teraz poćwiczył. Dużo pracy przed nami. Damy radę.
Finałowe randki zbliżają się wielkimi krokami.
No właśnie, bo jeszcze te finałowe randki przecież. No ale to wiecie, oni go wystylizują, wjedzie barber, on spojrzy w lustro i już będzie miał plus 10 do charyzmy, to zawsze się tak kończy. Ktoś kiedyś trafnie napisał w komentarzach, że program ten uczy nas, że czasem wizyta u barbera zmienia całe życie. Już nie ma problemów sercowych po dobrym barberze.
Poznaj Bartka, który
Witaj, Bartek Pilawski, miło mi.
Cześć, Marcin.
Cześć.
jest projektantem. Pomoże nam i troszeczkę, no, zmienić.
Po prostu ubieram to, co tak naprawdę mam pod ręką.
Ja też chodzę w bluzach, ale po domu.
A, nie wiem, to jest bluza, kurtka?
Bomber, to jest kurtka bomber.
Aha, bomber. No. W ogóle ten bomber zarąbisty. Wyglądam jak milion dolarów.
No, czy to jest przemiana taka? Sama nie wiem. Mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Hello. A teraz jeszcze pan Prince Charming dodatkowo wesprze naszego Marcina jakimiś swoimi tipami w kwestii, wiecie, randkowania, podrywania i tak dalej.
I znów ten moment, gdy słowa przestają płynąć.
Nie wiem, co dalej. Może byś się czegoś napił?
A, chętnie.
Występowałeś w programie Price.
Coś na Price...
Prince Charming.
Prince Charming, no widzisz.
To może być śmieszne, obróć swoje niepowodzenie w żart, co będzie pokazywało, że też jesteś po prostu cute facetem i tyle. Ty dalej jesteś.
No, tak trochę.
Czy to naturalne spięcie, czy wdzięk uroczego księcia?
Natomiast wiem, że jeżeli poszedłbym na randkę i miałem faceta, który jest zgarbiony, nie szybko wypił drinka, powiedział, że zostawiłem włączone żelazko i muszę iść do domu.
No najgorzej, nie można się garbić, to wszystkich odstrasza.
Siema Łukasz, to będzie mój model, na którym będę ćwiczył. Niski, ale damy radę.
Warto przećwiczyć rady fachowca.
Cześć, jestem Marcin.
No dobra, mamy poćwiczone, chyba już jesteśmy gotowi na te randeczki. Ja wam tylko przypomnę, że najpierw się uczymy podrywu, a finałem programu jest to, że bohater, bohaterka idzie na dwie randki umówione tam przez, wiecie, reżysera czy tam kogoś od programu. No i to jest taki ostateczny sprawdzian, czy osoby na tych randkach będą chciały dalej eksplorować tę znajomość i zostawią numer telefonu, czy też właśnie nie.
Jest i on, pewny siebie, świadomy tego, kim jest.
Jezu, masz mi serce.
Oto nowy Marcin.
No i właśnie, efekt barbera wleciał, fryzura fresh, barber fresh. Czy ktoś mu się oprze?
To idziemy, działamy.
To idziemy. To idziemy. To...
Marcin, mam 25 lat i singlem jestem od początku tego roku.
Mam na imię Krystian, mam 24 lata. Już jestem singlem od 4 lat.
Cześć, Marcin.
Cześć, Krystian.
Miło mi cię poznać, siadaj.
Krzesło nietknięte.
Marcin, siadaj.
Marcin.
Mój imiennik. <laughs>
Interesuję się z zawodu, jestem kucharzem.
Na co dzień pracuję w gastronomii. Już tak w sumie od 3 lat.
Prawie jak ja, tylko że ja trochę dłużej.
Opatrzcie, trzech panów z gastronomii, ale to się złożyło. Mi się wydaje, że to tak nudno trochę, zwłaszcza że ten drugi chłopak też ma na imię Marcin. W sumie, to byłoby interesujące być w związku z osobą, która ma dokładnie tak samo na imię jak ty. To się chyba nie wydarzy w moim życiu. Pewnie to nie ma żadnego znaczenia na dłuższą metę, ale tak mi to przyszło do głowy.
Lubię zjeść, <laughs> dobrze zjeść. <laughs> Zresztą kucharz musi, tak.
Kucharz dużo musi zjeść.
Dokładnie.
No.
Poczęstujesz się czymś?
Dziękuję, napiję się wody.
Czyli jakaś dietka.
No gdzie dietka, chłopie?
A to jest jakiś zakazany temat na randkach?
To rozmawiamy dalej. Jakieś tematy się nasuwają.
Nie, proszę cię, nie. To było teraz złe, to było teraz bardzo złe.
No, zgadzam się. Nie każdą myśl trzeba wypowiadać na głos. O traumę. Zapytaj go o traumę z dzieciństwa. Albo czy lubi kotki, bo przecież masz kota.
Lubię na przykład podróżować, marzę o wyjeździe kiedyś do Gdańska ze swoją właśnie drugą połówką.
Moje serce zawsze idzie w stronę gór.
Widzisz, to jest właśnie ten plus, bo ja uwielbiam morze, ty uwielbiasz góry.
Ten plus, że jak już się zejdziemy, to nie będziemy musieli za dużo patrzeć na siebie. Oczywiście, jeśli oboje będziemy przebywać w tych miejscach, które kochamy. Gdyby to tak działało, że jak się kocha jakieś miejsce, to się w nim jest non-stop.
Jesteś bardzo sympatyczną, miłą osobą, no ale szukam czegoś innego jednak, nie?
Zdrówko, serduszko moje.
Wow, co tam się wydarzyło? Okej, tego się nie spodziewałam, nie. No ale to nie wiem, czy ten drugi był na tyle zainteresowany, żeby zostawić numer. Nie wiem, czy my tu będziemy mieć zwycięstwo.
Nie bałeś się go wyprosić. No to idę się dowiedzieć, mój drogi, czy tak naprawdę dostaniesz ten numer, czy nie dostaniesz tego numeru.
Zobaczymy, jak nie dostanę, będzie trzeba się pogodzić.
Mój drogi, dostałeś ten numer! Żartowałam, naprawdę.
Prosiłbym o przekazanie mojego numeru telefonu Marcinowi w celu umówienia następnego spotkania.
No i super, czyli nasz Marcin zaczarował Marcina numer 2. Gratulacje, gratulacje. A powiem wam, no nie spodziewałam się, to szczerze mówię, nie spodziewałam się. A na domiar dobrego chciałabym zostawić wam jeszcze parę słów od Marcina.
Z rodzicami zacząłem normalnie rozmawiać. Cały czas oni mi mówią, że oni mnie kochają i ja mówię, że ja ich kocham. Każdy ma prawo do kochania i bycia kochanym w tym kraju. Jeżeli tak jest, ukrywacie się, boicie się i cały czas tak naprawdę sami siebie oszukujecie. Nie róbcie tego, powiedzcie prawdę, otwarcie. Nie bójcie się.
Myślę, że to ważne i potrzebne słowa, żeby powiedzieć, zwłaszcza właśnie z ust naszego bohatera. Tam potem jeszcze na napisach była taka jakby, że on niby nagrywa taką relację i tam mówił, że w ogóle super dużo mu fajnie program dał. No i że od miesiąca jest w relacji z jakimś typem. Wyglądał na zadowolonego, więc myślę, że ten program coś zmienił w jego życiu. Mam nadzieję. Dobra nasza, udało się. No i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że lubicie wyjadaczy, bo ja ich bardzo lubię. To zostawcie lajka, zostawcie suba, wpadnijcie na mojego Instagrama i widzimy się niedługo. Pa!